W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Sześć prawd wiary. Pierwsza jest jeden Bóg. Druga, Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Trzecia, są trzy osoby boskie: Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Czwarta, Syn Boży stał się człowiekiem i umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Piąta, dusza ludzka jest nieśmiertelna. Szósta, łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny, prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, nad wszystko Cię miłuję. Nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.
O modlitwę za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dekalog. Pierwsze. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją. Piąte. Nie zabijaj. Szóste. Nie cudzołóż. Siódme. Nie kradnij. Ósme. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. Przykazanie miłości. Pierwsze. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Drugie. A bliźniego swego jak siebie samego. 5 przykazań kościelnych. Pierwsze. W niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymać się od prac służebnych. Drugie. Przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty. Trzecie. Przynajmniej raz w roku, w czasie wielkanocnym, przyjąć komunię świętą. Czwarte. Zachowywać nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w okresach pokuty powstrzymywać się od udziału w zabawach. Piąte. Troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. 7 grzechów głównych. Pierwsze. Pycha. Drugie. Chciwość. Trzecie. Nieczystość. Czwarte. Zazdrość. Piąte. Nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Szóste. Gniew. Siódme. Lenistwo. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, doprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.